Hej, witajcie, z tej strony Ksawery. Dzisiaj gram sobie w Stumble Guys i dzisiaj mam kilka trików, dlatego ja nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. Także, także widzowie, mamy Ice Hijack i tutaj wam pokażę kilka triczków. Znaczy, no chyba, nie wiem, no chyba dwa. No, oczywiście. Pamiętajcie, e, każdemu może nie wyjść, bo ja aż tak nie umiem. Dobra. Dobra, to już wątpię. Lecimy. Tylko nim się skończy coś spokojnie, a znowu zrobimy jakoś. I robię właśnie. No jak widzieliście, nie skoczyłem. No można sobie się zboostować mocno tak jak ja. Jest to łatwe całkiem. Nie powiedziałbym za trudne. Oczywiście e, najlepiej robić to na... Musicie... Ciężko jest to robić. Tutaj zrobić trik na górce, ale tego nie umiem. No idziecie sobie tu, no. Nie wiem, czy zawsze każdy... Oni mogą to naprawić, nie? Ale... Nie muszę. A. To się skończy spokojnie, zanim od razu następną rundę zrobię. O, widzicie? Dobra, to ja robię to. Okej, już widzę mamy Ice Cage'a. Jak mówiłem, powrót do mapki, dlatego lecimy. Oczywiście już tego trika nie robię, ale no mogę sobie tak lao. Ej. Dobra, dobra, już lecimy bez wygłupiania się, bo muszę wam jeszcze tamtego trika pokazać. Ej, dobra, dobra, serio, bo już trochę przesadzam. Trochę przesadzam, przesadzam. Już. Już trochę przesadzam. Bo tutaj nie umiem tego na górce. Ale mam nadzieję, że ktoś z was lepiej umie niż ja. Bo ja jakby... No i teraz następny trik, czyli tak samo z, z grzybka, bo nie wiem ten, ale niektórzy chyba właśnie nie, nie znają tego trika. Myślałem, że jestem pierwszy, który w ogóle wynalazł tego trika, ale no niestety nie. Już inni znali tego trika. O, widzicie? No i skak... Kurde. Jest... No się skończy to naprawdę. Tylko, że ale dobra, przejdziemy już do następnej mapki.
Po prostu ja wam powiem, jak to wygląda. Że przeskakujemy z tego pierwszego grzybka, jak widzicie. O, na drugi grzybek. Oczywiście jest to trudne całkiem, ale dacie radę na sto. Wy jesteście po prostu dobra. Następna mapka. Okej, widzowie, już teraz będzie lava rush. Oczywiście tak pokazuję, bo tak jeśli klikacie spację kompie, to wam tak pokazuję. No i mamy lava rush. No tutaj raczej powinien każdy z nas znać triki. To jest łatwe. To jest łatwe. No bo z tego co wiem, um, nie wiem, ale chyba to się może. Z tego co pamiętam, to można to przeskoczyć. Ale nie, może się coś pomyliłem. Dobra, ale już wam pokazuję, tylko musimy dojść. Ale oczywiście, no to znacie tego trika. O, i właśnie idziemy sobie tędy. I skakujemy tak, ale to nie jest ten trik ważny. Ten trik jeszcze jest ważny. No i teraz mamy ten trik. Czyli zrobimy sobie tak. Idziemy sobie tu. I przechodzimy na ten wulkan. Co prawda to jest trochę ciężkie. Mi jest ciężko to zrobić, ale myślę, że wy umiecie, bo wy, wy to same kozaki jesteście. Nie wiem czemu, ale ja mam coś problemy z takimi trikami. Ale mówiłem, że kiedy, kiedyś umiałem wchodzić na luzie. Chodziłem non stop. A teraz, żebym nie umiał. O, widzicie? Zjedziemy sobie tu. O, kolejny trik jest tutaj, że wchodzicie na to. I wygrywacie dzięki temu grę. Siu! Też można oczywiście stanąć sobie na tych wulkanach. Kto jak woli. I was w dodatku chyba nie będzie bić. A, nie będzie. Będzie was wywalał. No i, ja przy... no i można też zrobić tak, nie? O, no. Przepraszam, dobra, następna mapka. Okej, widzowie, teraz mamy Super Slide'a. Kolejną mapkę. Super Slide. Tu też są dużo trików. Oczywiście ja wszystkie ich umiem, ale czasami mogę dednąć. No oczywiście idziecie tędy, to... No. Ten, tylko no najgorsze właśnie, że to no. Ten trik każdy zna, ten też. Dobra. No ten to nie każdy, ale najlepiej robić tak. No i tak. No co, no skaczecie. Idziecie tędy. No i kolejny jest tutaj, no ale... O, zrobiłem go.
Teraz jest kolejny trik, że można sobie tak pod, pod tym właśnie przejść. Ja nie umiem tego robić, ale czasami mi wychodzi. Że po prostu przechodziłem pod tym. Ja wam pokażę zaraz, tylko nie, nie będę robił na razie triku, bo już wam zrobiłem tędy też można oczywiście, ale i tak by było tędy, o. O, widzicie? No i idziecie sobie tędy. I idziecie sobie bokiem. No bokiem, tak, bokiem. Ale też nie wiem, czy tędy nie jest najlepiej. No dobra. No i skończyliśmy mapkę. Dobra, następna mapa. Do tego potrzebujemy dwie osoby, bo teraz mamy super slajda. Na pewno tego trika nie zrobię, ale na pewno każdy z was na bardzo prosty triczek. Bardzo, po prostu nie ma opcji. Czy, no dobra, nie jest prosty. Trudno jest. Że normalnie gościu wlecicie sobie w ścianę. No. Następny trik na super slajdzie jest taki, że przenikacie przez ścianę. Oczywiście e, musicie mieć... Oczywiście możecie go umieć, ja go umiem na przykład. Ale jest go ciężko wykonać, bo niektóre triki są bardzo... O, widzicie? Na przykład ja to zrobię. No i teraz najcięższy trik. O, jednak nie. Siu! But coś... A, ten też. To oczywiście trik. Błagam, dobra. No i co? Robicie tak. I robicie tak. Skaczecie i ten. Nie umiem tego trika nazwać. Ale klacz. No, następna mapka. Następna mapa to Hot Wheels Castle, czyli Hot Wheels. E, pewnie każdy z was... Nie no, niektórzy z was znają, może niektórzy nie. Sobie troszkę przysprintuję. W sumie to nie jest chyba sprint, ale tutaj mogę sobie pozwolić. Idziecie sobie tędy, no ludzie, tędy też można oczywiście, ale trzeba ten. Uuu! I idziecie sobie tędy. I tamten. Oczywiście sobie wrócę, bo nie wiem, czy tam nie ominąłem jeszcze jednego triku, wiecie, widzowie? Czy tam jest coś innego triku. Dlatego ja się wracam. Bo chyba właśnie można na to wejść. Nie? Nie, to jest niewidzialna ściana, tak? Tak. No. Ale można zrobić też tak. Tylko trzeba mieć idealny timing.
O, widzicie? I można sobie tak od razu wrócić. Nie jest trudne, ani nie jest. Nie jest trudne, jest łatwiutkie. Tylko oczywiście. O, widzicie? Tylko musicie jeszcze. No to jest... Jest tu mała szansa, że się uda, ale... Nie. No nie. O, widzicie? I na to lecicie. I lecicie sobie tak. A właśnie, można to wejść? A można jeszcze, widzicie? Możecie sobie tak jakby wejść do nielegalnego miejsca. Nie wiedziałem o tym nielegalnym miejscu, ale że jest, to jest. O, że idziecie sobie tak, tylko musicie po bokach też, nie? Wchodzić do tego i tak. Ale widzicie? I to mamy. Jesteśmy w tajemnym przejściu. No możecie sobie oczywiście wrócić na mapkę. Oczywiście nic was tam nie kosztuje. O. O, o, dobrze. No i idziecie sobie to i znowu robicie wasze triczki. I też można oczywiście bez auta być. Czyli że idziecie tu. I możecie być bez auta, ale no tak. Ale chciałbym, nie? Wiecie, co chciałbym zrobić? Chciałbym, nie? Żeby... Chciałbym... Za... Chciałbym... Um, ten, zobaczyć, co się stanie, kiedy nie przejdę, a pewnie nie ten. Albo będę to po prostu zrobię tak, ale wam pokażę. A nie, bo nic nie podała, to będę robił tak. Patrzcie, tak wolno można jechać. A tak, a tak szybko można jechać, w tym oczywiście. Słuchajcie, mam dam jednego typa, jak klikacie na kupie. Nie klikacie pod żadnym pozorem W. W was, patrzcie, kiedy nie klikam W, klikam W. Widzicie, jak to powoli skręca? Nie da się, no. Nie da się. Tego dobra. To na tyle z tych triczków. Jeśli chcecie więcej, to zostawcie oczywiście lajka, ale poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze sprawdzimy, czy e, miałem jeszcze jakieś mapki na triczki. Damy maksymalną liczbę graczy. I uwaga, Jungle. Mm. Botbash też, no dużo jest triczków na mapkach, ale ja niektórych nie umiem. Um. A, jeszcze na floor flipie jest.
Floor flip, tak? Na floor flipie jeszcze jest trik, że już wam pokazuję. Są dwa triczki. Oczywiście jednego... O, pivot push. Tak? Nie, to był pivot push, chyba, nie wiem. Ale zależy. Znowu naszego floor flipa. Ja o nie, no tak, zagramy sami. To będzie ciężko. Okej. Szybko. Ja. No, e, oczywiście tutaj można to zrobić, ale ja nie ryzykuję. Nie, bo nie chcę dodać. No i teraz tak. O, widzicie? Tak się ślizgacie i... <laughs> Dobra, ja wam spróbuję to pokazać tak na moi... moje oko. No ale dobra, mi się nie udaje. Może wam się uda, ale mi nie. Z tego co pamiętam, to się chyba tak wchodziło. Nie pamiętam, jak się wchodziło na te grzybki. Czy po ten, ten wybijał, czy co? Nie wiem. Chyba że tak wchodziliśmy. Bo ten? Nie wiem. Nie pamiętam, czy jest taki trik wchodzenia. Ale jak to zrobić, to nie pamiętam. Czy jest jakiś trik albo... Bo wiem, że jest, istnieje taki trik, nie? Że możesz mieć sobie na młotem. No bo tak to nie wyjdziemy. A ten młot nas, nas chyba tam nie wbije. Ała. To będzie ciężko w ogóle pójść po ten młot. O, widzicie? O, o, o! Byłem, byłem. Widzieliście, widzowie? Byłem. Mam nagrane, że byłem. O, no byłem znowu. Widzowie, jest nagrane. Jest nagrane, czyli możliwe, że ten mod ma was po prostu wrzucić. Nie pamiętam, ale wiem, że coś było związane, że można jest jakoś wejść na tego grzyba. Ale ja po prostu nie umiem. O, no, dobra. To będzie na tyle chyba z tych triczków. A! Poczekajcie, poczekajcie. Właśnie, to musicie jeszcze chwilkę poczekać, bo ja nie wiem. Nie. Czy to będzie ten? Um, no. Tak no. E, patrzymy na następne mapki. Pawo, pasz. Nie, na razie to jest na tyle. Jeśli chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli wam już pa.